Witam. Opowiem o kodowaniu A N S, które w ostatnich latach stało się podstawowym sposobem zapisu informacji w telefonach i komputerach, właśnie jak na przykład Apple'a, systemu Linux. Więc stało się to dlatego, ponieważ ma lepsze parametry właśnie w bardzo podstawowym zadaniu, czyli właśnie w kompresorach, one w kompresji danych na końcu pojawia się ciąg symboli, jak tutaj, prawda, mamy ciąg powiedzmy literek. Chcemy je zapisać w postaci bitów, które będą zapisane na dyskach twardych, przesłane przez, przez internet, prawda? Więc pytanie, jak to zrobić? Taką podstawową trudnością jest to, że właśnie trzeba pracować na ułamkowych bitach. Więc tutaj są takie zwykłe, powiedzmy, bity zera lub jedynki, więc na nich praktycznie trzeba pracować, ale właśnie często okazuje się, że jest, powinniśmy pracować na, na połowie bitu, bitu, bitu na przykład. Dlaczego? Ponieważ jest tak, że często symbole powinny mieć krótką reprezentację, rzadkie dłuższą, więc na przykład jest prawdopodobieństwo jest jedna druga, to powinien być jeden bit informacji, jedna czwarta to dwa bity. Tylko problem w tym jest, że czasami może być pomiędzy tymi prawdopodobieństwami. Na przykład tutaj jest literka A jest powiedzmy siedemdziesiąt procent ma takie prawdopodobieństwo, więc chcielibyśmy użyć troszeczkę po, mniej niż jeden bit, prawda? Powiedzmy połowę bita. No i tutaj jest taki przykład właśnie rzeczywiście, że albo kodujemy ten, ten ciąg, albo właśnie kodowaniem tak zwanego Huffmana, takie najprostsze, od razu bierzemy literkę A, zapisujemy jako, jako bit zero, B jako jeden zero, C jako bit jeden jeden, dostajemy sobie taki zapis. Albo właśnie w kodowaniu arytmetycznym już uwzględnia to, że są ten poniżej jednego bitu, prawda? Więc widzimy, że dla literki A użył pół, pół bitu, ale jest to kosztem tego, że dla, dla pomarańczowego literki B użył tam powiedzmy dwa i pół, trzy bity, prawda, na niebieski. Ale sumarycznie jest, jest lepiej, prawda? Jest, jest krótszy zapis, prawda? Więc właśnie kodowanie arytmetyczne naprawiało to, to przybliżenie kodowania Huffmana, ale było względnie kosztowne, wolne obliczeniowo. Więc kodowanie A N S właśnie naprawi, naprawiło ten problem, zarówno pozwalając na taki lepszy stopień kompresji, już prawie optymalny, ale właśnie znacznie szybciej. Powiedzmy tam dwa gigabajty na rdzeń procesora na sekundę, dla kart graficznych to na powyżej nawet stu gigabajtów na sekundę. Więc właśnie dzięki lepszym parametrom w tak bardzo podstawowym problemie właśnie jest dzisiaj bardzo popularnym. Więc zobaczmy, gdzie jest na przykład używane. Na, więc takim chyba najbardziej popularnym cały czas kompresorem jest Facebook Zstandard, który zastępuje taki stary właśnie format zip w różnych serwerach, właśnie w telefonach, w jądrze systemu Linux między innymi. Więc jest tam kilka razy szybszy, trzy do pięciu razy, daje znacznie lepszą kompresję. To jest taki przykład właśnie stopień kompresji versus szybkość kodowania. Te różne kropki to są właśnie różne opcje, którą sobie wybieramy, którą kropką chcemy jakby pracować. A to jest tam stary zip. Więc widzimy, że albo mamy znacznie lepszy stopień kompresji, albo powiedzmy tam cztery osiem razy jest szybszy w, w, w kompresji, a w dekodowaniu też widzimy, że jest tam powiedzmy trzy pięć razy szybszy. To jest tutaj zip.
Więc właśnie to jest chyba najbardziej popularny, jest używany właśnie w tych przeróżnych miejscach. Dalej właśnie Apple L Z ma własny kompresor, właśnie ten L Z F S M, który jest domyślnym od tam dwa tysiące szesnastego bodajże w sprzęcie Apple'a. Dalej na przykład w, w kompresji materiału genetycznego, prawdopodobnie jakby ktoś miał, to pewnie będzie zapisywa-, zapisany kramem, też na A N S-ie, J P E G X L, właśnie jest nadzieja, że w końcu po trzydziestu latach wymienić podstawowy właśnie plik graficzny zdjęć, dając na rzędu trzy razy lepsze, mniejsze zdjęcia, pliki, ale też dużo takich brakujących własności, właśnie jak tam H D R, jak właśnie kompresja bezstratna, jak jakieś no przeróżne właśnie brakujące. Dalej właśnie mamy w NVIDII, jest, jest, jest teraz jedna z, jedna z opcji, więc pewnie jest często używana, jest bardzo szybkie te implementacje. W grach właśnie też w związku z tym też Microsoftu, Direct, DirectX. Dalej kompresor Google'a do danych trzy D właśnie między innymi używany przez Pixar, czyli właśnie animacje. Dalej przeróżne kompresory na sieciach neuronowych też są używają często coraz częściej A N S-a. No więc co nam dodaje? Właśnie oszczędza czas, jest właśnie wielokrotnie tutaj szybszy, przynajmniej ta część kompresora. Koszty przesyłu możemy mniejszymi plikami pra-, pra-, pracować, energię możemy oszczędzić, nośniki pamięci, prawda, dalej koszty sprzętu, które muszą zrobić tą, tą daną kompresję na przykład. Więc tutaj jest taki przykład na właśnie kompresory takiego ogólnego użytku, więc ten, ten zip standardowy. No i ten Zstandard, jak się patrzymy właśnie, jest tam powiedzmy tutaj sześć razy szybszy w dekodowaniu nawet i dając lepszy stopień kompresji, więc tutaj czym niżej, tym, tym, tym mniejsze pliki, czyli lepiej skompresowaliśmy dziesięć gigabajtów oryginalnie. Więc widzimy, że te, na zielono to są te używające A N S-a, prawda? Więc widzimy, że porównując z innymi, to pewnie są kilka razy szybsze, szczególnie w dekodowaniu, prawda? Więc, więc rzeczywiście jest, jest spora i poprawa, czyli szybciej możemy odczytać takie pliki, ale i duża popularność. Tutaj jest troszkę o historii, więc właśnie te pierwsze metody, właśnie kody prefiksowe, co oczywiście były wcześniej, ale w końcu właśnie Huffman e, pokazał, jak zrobić to optymalnie, czyli wśród takich najlepiej właśnie to jest używając metody Huffmana, budując takie drzewka, ale one właśnie przybliżają te prawdopodobieństwa, więc nie są, nie są optymalne tak wśród wszystkich metod. Więc potem właśnie, żeby już pracować na tych, robić to lepiej, czyli właśnie już pracować na tych dowolnych rozkładach, właśnie są takie metody, że dzielimy właśnie przedział zgodnie z danym rozkładem, na przykład sześćdziesiąt procent tutaj będzie ta liczba, a potem reprezentujemy jakąś, jakąś wartość z tego, z tego przedziału. Więc gdybyśmy zrobili tak, tak jak tutaj tylko raz, to byśmy właśnie zaokrąglili, prawda? Musieli zamiast powiedzmy dwa i pół bita, byśmy użyli, użyli trzy bity. Więc właśnie chcemy jak najpóźniej robić to zaokrąglenie. Więc właśnie potem właśnie powstało kodowanie arytmetyczne w tam koniec lat siedemdziesiątych.
Wielokrotnie przez Rissanen, Pasco, Martin, wiele niezależnych pomysłów właśnie rozszerzających te wcześniejsze. No i co tutaj się dzieje? Właśnie zamiast od razu tą kropkę pokazywać, gdzie ona jest, to robimy wiele kroków. Bierzemy ten przedział, dzielimy go znowu zgodnie z tymi rozkładami, znowu i znowu i dopiero po wielu takich krokach robimy kropkę i dopiero wtedy zaokrąglamy do pełnych bitów, prawda? Produkując tą, tą kropkę. Więc to, to rzeczywiście było bardzo, bardzo, jest bardzo dobra, dobra metoda, znaczy jeśli chodzi o, o stopień kompresji, tylko że miała też duży problem z patentami, wiele patentów, przez co nie była używana przez tam prawie dwadzieścia lat, nawet trzydzieści. Więc takie chyba powszechnie użycie dopiero się zaczęło chyba w dwa tysiące czwartym z kompresją wideo, wideo H dwa sześć cztery. Więc potem pojawił się A N S w dwa tysiące szóstym. W mojej pracy magisterskiej z fizyki pierwszy wariant, ale takie praktycznie używany to był raczej siódmy, dwa tysiące trzynasty, dwa warianty, to jeszcze będę o nich mówił. Więc właśnie dlaczego on jest, dlaczego on jest lepszy? Więc pozwala na to samo, co arytmetyczne, tylko że tutaj pracowaliśmy na dwóch liczbach, prawda? Trzeba było, było pamiętać, przetwarzać początek i koniec przedziału, a w A N S-ie właśnie pracujemy na jednej liczbie. Więc to jest duża, duża, duże ułatwienie implementacji, na przykład można zrównoleglać i dużo takich optymalizacji wprowadzać. Dzięki temu właśnie jest wielokrotnie szybszy w implementacjach. Pytanie właśnie dalej, czy, czy to będzie za sto lat? No i jest sugestia, że rzeczywiście A N S pozostanie. No ma pewną słabość, mianowicie zwykle kodujemy do tyłu, a, a, a odczytujemy do, do przodu, ale właśnie często jest to przekładane wręcz na, na, na zaletę, właśnie to jako sumę kontrolną, więc no i też raczej trudno znaleźć, naprawić tę słabość, wiele osób próbowało, więc wydaje się rzeczywiście, że za sto lat dalej będzie podstawową metodą zapisu informacji. Tutaj jest takie podsumowanie tych metod, właśnie tych starych, kodowanie Huffmana, więc jest bardzo szybkie, nie trzeba mnożenia, ale jest właśnie dokładne. Mówi, że prawdopodobieństwo będzie albo jedna czwarta, albo jedna druga i tak dalej. Ale właśnie jeśli jest inne prawdopodobieństwa, to, to ma problem, to już jest niedokładne, prawda? Więc tutaj właśnie potrzeba by było aż jeden bit na, na, na symbol, podczas gdy idealnie wystarczy dwanaście razy mniej, powiedzmy. Więc właśnie kodowanie arytmetyczne już używa dokładnych prawdopodobieństw, ale jest wolne, prawda? Jest wielokrotnie właśnie bardziej kosztowne, używa to mnożenie właśnie. No i teraz właśnie weszło A N S, tam powiedzmy dwa tysiące, w praktyce używany dwa tysiące czternasty powiedzmy. No więc właśnie jest wersja stablicowana, więc wkładamy wszystko tutaj w jedną tam dużą tablicę. Więc jest to trochę podobne do, do takiej tablicy używanej w Huffmanie, ale właśnie jakby tak uwzględniamy te ułamkowe bity dodatkowo. To jest trochę takie ulepszenie, można powiedzieć, tego podejścia prefiksowego. Oraz taka wersja przedziałowa, która jest trochę podobna właśnie do, do tego kodowania arytmetycznego, więc ona już potrzebuje mnożenie, tablicowana nie potrzebowała, ale jest właśnie bardziej, jest mniejszy stan, jest, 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 no jest, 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 jest szybsza znacznie niż to arytmetyczne.
Więc o co chodzi? Dlaczego, dlaczego właśnie A N S jest? Czym, na, o co tutaj chodzi? Jak powiedziałem, to jest asymetryczne systemy liczbowe. Tutaj jest przykład takiego systemu dwójkowego, standardowego, który jest używany właśnie powszechnie w komputerach. Więc co tutaj się dzieje? Więc jakby mamy liczby parzyste, nieparzyste, żeby dopisać nową liczbę na końcu, trzeba starą liczbę, czyli mamy jakąś informację zapisaną w liczbie, chcemy dołożyć informację z symbolu S, więc mnożymy przez dwójkę, więc przesuwamy wszystkie jakby bity do góry o jeden i na najmłodszą pozycję wstawiamy S-a. I to jest, to jest zrobione w tej tabelce, prawda, że mamy liczby parzyste, nieparzyste, numerujemy je i teraz przechodzimy właśnie tutaj z jedynki do dwójki, z dwójki do piątki, mnożymy przez dwa, dodajemy jedynkę, piątki do jedenastki i tak dalej. I w tym momencie zakodowaliśmy właśnie ten ciąg symboli zero, jeden, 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 jeden w czterdzieści siedem. No i teraz asymetryczny system liczbowy jest dość podobny, tylko że zmieniliśmy te, teraz te rozkłady. Tutaj było co, drugi, co druga liczba odpowiadała zerze lub jedynce, czyli jest to idealnie, gdyby prawdopodobieństwo było jedna druga, jedna druga tych symboli. No ale widzimy, że nie jest. Wyraźnie jedynka jest częstsza niż zero, prawda? Więc tutaj rzeczywiście robimy tak, żeby zero było rzadko, jedynka była często. Więc dzielimy sobie na bloki wielkości cztery, dajemy w tej każdej czwórce jedno zero i trzy jedynki, jedno zero, trzy jedynki i tak dalej. Znowu numerujemy i przechodzimy właśnie zgodnie z tą samą regułą jak przedtem, że nowy stan to jest wystąpienie z tego odpowiedniego symbolu o numerze stary stan. No i w tym momencie widzimy, że tą sam, tę samą sekwencję symboli zapisaliśmy w osiemnaście, a nie czterdzieści siedem, więc, więc jest znacznie mniejsza liczba, więc możemy ją taniej zapisać, więc dostaliśmy poprawę stopnia kompresji. Prawda? Więc stało się to dzięki temu, że to jest optymalizowane do, do rozkładu jedna czwarta czy czwarte. A tutaj rzeczywiście było dużo jedynek, mało zer, więc rzeczywiście ten rozkład jest taki nie jest symetryczny jak w zwykłym systemie, prawda? Więc czyli wykorzystując tą asymetrię rozkładu, poprawiliśmy, skróciliśmy zapis, tak? Czyli to jest właśnie w sercu kompresji danych. Więc tutaj jest taki już rozpisany matematycznie, może tutaj nie będę tutaj wchodził, ten sam przykład, więc znowu właśnie dzielimy na, na te bloki, więc tutaj potrzeba właśnie sprawdzić, który jesteśmy w bloku, tam robimy dzielenie, zaokrąglenie i dostajemy takie właśnie formułki dość proste. One są rzeczywiście używane, tego typu formułki w, w wielu kompresorach. No i właśnie tutaj rzeczywiście mamy formułkę pomnóż, dodaj i dostaniemy właśnie nowy x. Prawda? Tylko że tu jest taki problem, jak widzimy, że ten x by rósł w bardzo dużej liczby, więc, więc chcemy teraz, problem jest pytanie, jak sobie naprawić, żeby ten x nie, nie uciekał tak do nieskończoności. I to jest właśnie tak zwana renormalizacja, jeszcze dalej dokładamy, czyli że na przykład chcemy, żeby ten x był powiedzmy tam między cztery a siedem, prawda? Więc co robimy? Jak będzie za duży, to bierzemy ostatni bit i wrzucamy na strumień i, i zmniejszamy tego X-a, prawda? I można tak zrobić właśnie, że, że cały czas pracujemy w, w takim praktycznym przedziale, prawda? I tutaj jest taki przykład właśnie już rozpisany, już cała tabelka w tym przedziale cztery do siedem, mamy dwa symbole A i B. I teraz co się dzieje, strzałeczki mówią, co się dzieje, prawda? Czyli że ze stanu, ze stanu czwartego pod wpływem literki A byśmy przeszli do stanu szóstego i te niebieskie to są właśnie bity wyprodukowane bity. Więc tutaj zero bitów, a natomiast ze stanu sześć byśmy przeszli do stanu cztery i byłby jeden bit wyprodukowany, wartość zero. Tutaj z siódemki do czwórki, znowu jedynkę. Czyli yy, zamiast właśnie z, ze symbolu B cały czas produkujemy po dwa bity tutaj i przechodzimy do stanu pięć. Więc widzimy, że rzeczywiście stan, symbol B jest, jest cały czas kodowany dwoma bitami, czyli to jest idealnie, gdyby miał prawdopodobieństwo jedna czwarta, prawda? I rzeczywiście jest idealnie, używa prawdopodobieństwa jedna czwarta. Natomiast tutaj prawdopodobieństwo A jest powyżej jednej drugiej, więc powinien mieć trochę poniżej jednego bita uży, używać, prawda? No i rzeczywiście widzimy, że czasem używa zero bitów, czasem jeden bit i średnio jest trochę poniżej jednego bita, prawda? Więc jest, jest, tam, jest tam dość blisko optimum, jakie można, można dostać. No i rzeczywiście tego typu metoda, znacznie większa, to dwa tysiące stanów i dwieście pięćdziesiąt sześć literek, jest używana właśnie w, w tych Apple'ach, w Facebooku, w Linuxie i w wielu innych miejscach, właśnie ten Zstandard między innymi. No i tutaj podsumowując to krótkie wprowadzenie właśnie jest, czyli mamy właśnie tą wersję stabilizowaną, która właśnie już w praktyce wygląda jakoś tak. No i tam ona jest właśnie, więc tam budujemy sobie to, cały ten automat, budujemy to, wkładamy to w tabelkę, więc jest to bardzo szybkie, nie potrzebuje mnożenia, ale jest bardziej kosztowne pamięciowo, trudne jest do, do, do dopasowania do nowych, nowych prawdopodobieństw, do, do, dalej pozwala nam również na szyfrowanie. Oraz jest właśnie ten wariant taki nowszy, który prowadziłem ten w dwa tysiące siódmym, ten prowadziłem w dwa tysiące trzynastym, który jest właśnie już bardziej taki elastyczny, już, ale wymaga jednego mnożenia albo dzielenia na, na krok, właśnie tak tutaj w tej, tej tabelce. Więc on jest już właśnie w nowych kompresorach raczej jest ten, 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 ten używany, prawda? Więc raz, raz jest ten zaimplementowany w NVIDII, w nowym JPEG-u, w kompresji materiału genetycznego, w kompresji właśnie tych różnych do, do animacji i tych opartych na sieciach, sieciach neuronowych też raczej jest używany raz. Dziękuję za uwagę.